Niesamowicie smaczne bułeczki z serem i szpinakiem. Do głębokiej miski wlewamy 200 ml ciepłego mleka i 200 ml ciepłej wody. Dodajemy łyżkę stołową cukru oraz 20 g świeżych drożdży. Dokładnie mieszamy. Wbijamy jedno jajko i pół łyżeczki soli. Ponownie mieszamy i przesiewamy 600 g mąki. Wyrabiamy ciasto, a następnie dodajemy miękkie masło lub olej. Zagniatamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Przekładamy do miski posmarowanej olejem, przykrywamy i odstawiamy w ciepłe miejsce na 30-40 minut. Ciasto pięknie wyrosło. Lekko je odgazowujemy i dzielimy na 6-8 części, z których formujemy kulki. Każdą kulkę rozwałkowujemy i smarujemy masłem. Przykrywamy folią spożywczą i wkładamy do zamrażarki na 20-25 minut lub do lodówki na 2-3 godziny. W tym czasie do szpinaku, u mnie mrożony, dodajemy ser feta oraz jedno białko. Dokładnie rozgniatamy widelcem. Można posolić według smaku. Dodajemy 100 g startego sera mozzarella lub suluguni. Jeszcze raz mieszamy. Farsz jest gotowy. Wyjmujemy ciasto z lodówki i rozwałkowujemy na prostokąt o wymiarach mniej więcej 40 na 50 cm. Wykładamy farsz i dokładnie go rozprowadzamy. Zwijamy w roladę i kroimy na kawałki. U mnie wyszło 15 sztuk. Bułeczki układamy na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Z wierzchu smarujemy żółtkiem i posypujemy sezamem. Pieczemy w nagrzanym do 180 stopni piekarniku przez około 20-25 minut. Cóż może być lepszego w chłodniejsze dni niż zapach świeżo upieczonych bułeczek? Wyszły naprawdę przepyszne, więc koniecznie przygotujcie je według tego przepisu.